Ostateczny dekret, jak król Karol i księżniczka Anna wymazali Meghan Markle, w ciszy pałacu Buckingham podpisano dokument, który na zawsze zakończył pewną erę. Jednym pociągnięciem pióra król Karol, przy cichym, ale stalowym wsparciu księżniczki Anny, wymazał Meghan Markle z królewskiej historii. Jej tytuły zostały unieważnione, przywileje cofnięte, a związek z koroną ostatecznie zerwany. To nie była decyzja podjęta pod wpływem chwili, lecz finał cichej wojny o duszę monarchii. Co skłoniło Annę, stalowy kręgosłup rodziny, do wypowiedzenia decydującego słowa dość? I jaka ukryta wiadomość od ojca do syna została zaszyfrowana w prawniczym języku dekretu? Historia ta to kulisy bezprecedensowego starcia, w którym medialna odpowiedź Meghan spotkała się z niszczycielską ripostą w postaci prywatnego listu Anny, który odwrócił opinię publiczną. Ale prawdziwa bomba dopiero tyka. Głęboko w królewskich archiwach spoczywa zapomniana umowa, którą Meghan kiedyś podpisała, dokument, który może zniszczyć całą jej narrację i ujawnić prawdę, na którą nikt nie jest gotowy. Panowała cisza, jaka zapada tylko po burzy. Gęsta, ciężka i nienaturalna, jakby świat wstrzymał oddech. W marmurowych salach pałacu Buckingham szepty pełzły po korytarzach niczym pęknięcia na szkle. Wiadomość nie dotarła jeszcze do opinii publicznej, ale personel już wiedział. Podpisano coś nieodwracalnego. Królewski dekret, jakiego nie widziano we współczesnej historii. A w jego centrum stała jedna kobieta, Meghan Markle. Ta sama Meghan, która kiedyś stała na szczycie pałacowych schodów, uśmiechając się w delikatnym londyńskim deszczu i machając do tłumów, które witały ją jako symbol nowoczesnej monarchii.
Ta sama kobieta, która obiecała wnieść nową energię do monarchii. Teraz jej nazwisko było wymazywane z oficjalnych dokumentów, jej tytuły królewskie unieważniane, a jej związek z koroną zerwany. Dokument, który to wszystko zakończył, zawierał mrożące krew w żyłach zdanie: z rozkazu jego królewskiej mości, przy poparciu jej królewskiej wysokości, księżniczki królewskiej, wszelkie przywileje zostają niniejszym cofnięte. To było to jedno zdanie, które przecięło lata historii, kontrowersji i złudzeń. Ale jak do tego doszło? Co skłoniło króla Karola i księżniczkę Annę, by wreszcie powiedzieć dość? Co sprawiło, że monarchia, instytucja zbudowana na dyskrecji, podjęła tak publiczne i karzące stanowisko? I dlaczego teraz? Czy była to sprawiedliwość, czy zemsta? Oto opowieść o chwili, w której rodzina królewska ostatecznie złamała niewypowiedziany rozejm z Meghan Markle oraz o kobiecie, która pomogła to urzeczywistnić, księżniczce Annie. Tej, którą nazywają stalowym kręgosłupem monarchii. Tej, która nigdy nie drgnęła, nigdy się nie skarżyła i nigdy nie zapomniała o swoim obowiązku. Nie jest typem członka rodziny królewskiej, który uśmiecha się do kamer czy przecieka informacje do tabloidów. Anna milczy, dopóki jej słowa nie mają znaczenia. A kiedy przemawia, jej słowa mogą przenosić góry. Albo, w tym przypadku, zdetronizować księżną. Burza w Balmoral. Wszystko zaczęło się za zamkniętymi drzwiami zamku Balmoral, miejscu, które widziało więcej królewskich sekretów niż jakakolwiek inna posiadłość w Wielkiej Brytanii. Delikatny szkocki wiatr niósł szepty po wrzosowiskach, ale wewnątrz kamiennych murów atmosfera była gęsta od napięcia. Król Karol siedział przy długim drewnianym stole, z dłońmi splecionymi, a jego spojrzenie było odległe.
Obok niego zasiadała księżniczka Anna, z zaciśniętą szczęką, zimnymi oczami i idealnie prostą postawą. Była tam nie tylko jako siostra. Była tam jako egzekutor królewskiej integralności. Spotkanie rozpoczęło się cicho. Doradcy przeglądali dokumenty. Prawnicy sprawdzali projekty. Ale gdy Anna przemówiła, sala zamarła w bezruchu. Czekała na tę rozmowę nie ze złości, ale z przekonania. Dość, powiedziała stanowczo. Jej głos przeciął pomruki jak szkło tnące jedwab. Upokarza tę rodzinę wystarczająco długo. Karol nie odpowiedział od razu. Wyglądał na zmęczonego, starszego niż jego lata. Zaczął powoli, wiesz, co to oznacza, Anno. Gdy to zrobimy, nie będzie odwrotu. Odpowiedź Anny była szybka. Właśnie o to chodzi, to nie gniew ją napędzał. To było wyczerpanie. Przez lata patrzyła, jak monarchia ugina się, cofa i przyjmuje cios za ciosem w dramacie Sussexów. Wywiady, książki, hollywoodzkie przedsięwzięcia, każde z nich podkopywało instytucję, którą poświęciła swoje życie, by chronić. Przesunęła folder po stole, to jest oś czasu prasy z ostatnich 2 lat. Spójrz na to. Każdy artykuł, każdy klip. Wszystko o niej. Nie o służbie, nie o działalności charytatywnej, nie o rodzinie. Tylko o niej. Stworzyła markę z bycia ofiarą instytucji, która ją stworzyła. Karol przewracał strony. Nagłówki krzyczały z kartek, skandal RASIZMOWY w rodzinie królewskiej. Ból Meghan.
Zaniedbanie pałacu. Netflix ujawnia. Każdy z nich niszczył kruche zaufanie między monarchią a społeczeństwem. Matka zawsze mówiła, kontynuowała Anna, jej głos był spokojny, ale tnący, korona musi być na pierwszym miejscu. Zawsze. Meghan nigdy tego nie zrozumiała. Myślała, że to sława. Ale to nie jest sława. To obowiązek. A ona na niego napluła. Wtedy Anna wypowiedziała zdanie, które wszystko zmieniło. Nie możesz chronić Harry'ego, chroniąc ją. On dokonał swojego wyboru, ona swojego. A jeśli nie podejmiemy działań teraz, zniszczą wszystko, co zbudowała matka. Karol powoli podniósł wzrok. Jego oczy, zmęczone, ale zdecydowane, spotkały się ze spojrzeniem siostry. Po raz pierwszy od dłuższego czasu zobaczyła w nim króla, a nie brata. Skinął głową. Przygotujcie dekret. Te dwa słowa wprawiły historię w ruch, atrament i konsekwencje. W dniu podpisania dekretu personel pałacu poruszał się z cichą trwogą ludzi, którzy wiedzieli, że są świadkami historii. Król Karol siedział w ciszy, z dokumentem przed sobą i piórem w dłoni. Wzrok monarchy na chwilę spoczął na fotografii na biurku. Stare zdjęcie Harry'ego i Williama jako dzieci, roześmianych w ogrodach Highgrove. Twarze niewinne, nieobciążone, uchwycone w czasie, zanim obowiązek ich podzielił. Powoli odwrócił ramkę twarzą do dołu, pióro dotknęło papieru. Czarny, nieustępliwy atrament wsiąkł w stronę. Jednym pociągnięciem kobieta, niegdyś celebrowana jako księżna Sussex, zniknęła z królewskich rejestrów.
Jej imię i tytuł zostały wymazane z każdego ceremonialnego zapisu, każdego królewskiego spisu, każdej kolejności precedencji. Myślisz, że zrozumie, dlaczego? Zapytał cicho Karol, nie podnosząc wzroku. Odpowiedź Anny była ostra. Nie ma znaczenia, czy ona zrozumie. Ważne, żeby kraj zrozumiał. Król wcisnął pieczęć w ciepły wosk na dole strony. Herb korony odcisnął się mocno w czerwieni, trwały, symboliczny i zimny. To było ostateczne. Jednak gdy dekret krążył po oficjalnych kanałach, jeden z doradców zauważył coś dziwnego. Linijkę ukrytą głęboko w prawniczym języku, której nie było we wcześniejszych projektach. Była subtelna, niemal poetycka, ale niezaprzeczalnie celowa. W uznaniu porzuconych obowiązków i niespełnionych zobowiązań, korona z ostatecznością uznaje zamknięcie tego rozdziału. Słowa te nie były skierowane do Meghan. Były skierowane do Harry'ego. To było ostrzeżenie. To nie jest zgodne z protokołem, Karolu, powiedziała Anna, gdy zobaczyła dodaną linijkę. Nie, odpowiedział. To sprawa rodzinna. Przypominam mu o jego przysiędze, było już za późno. Zdjęcie dekretu, przecieknięte przez nieznane źródło z królewskich archiwów, pojawiło się w The Times pod nagłówkiem Tajna wiadomość króla do Harry'ego ukryta w dekrecie o unieważnieniu tytułu Meghan. Reakcja i odwet. W Kalifornii zespół Meghan gorączkowo pracował. Nagłówki uderzyły w jej telefon, zanim zdążyła wypić poranną kawę. Według informatorów, była oszołomiona, a potem wściekła. Upokorzyli mnie i myślą, że będę milczeć, miała powiedzieć.
Pierwszy telefon wykonała nie do swojego PR-owca, ale do Netflixa. Wypowiedzieli wojnę, syknęła do słuchawki, a ja nie pozwolę im wygrać. Jej odpowiedź nadeszła szybko w postaci oświadczenia opublikowanego w mediach społecznościowych, ostrego i pełnego zawoalowanej jadu, tytuły nie definiują przywództwa. Robi to charakter. Życzę tym, którzy trzymają się przestarzałych instytucji, spokoju, którego wyraźnie potrzebują. Jednak w tym samym czasie, gdy jej post zyskiwał popularność, z The Telegraph wyciekł kolejny dokument. Tym razem był to prywatny, odręcznie napisany list od księżniczki Anny, napisany miesiące wcześniej, tuż po śmierci królowej. List nie był złośliwy, był niszczycielski właśnie dlatego, że nie był. Był godny, wyważony i rozdzierająco ludzki. Anna napisała, są chwile, kiedy trzeba wybierać między wizerunkiem a integralnością. Ja zawsze wybiorę to drugie. Korona to nie dodatek, to odpowiedzialność, kontrast był brutalny. Nastroje w internecie zmieniły się niemal z dnia na dzień. Hasztagi, które kiedyś broniły Meghan, zaczęły się odwracać. Po raz pierwszy fala opinii publicznej zwróciła się nie tylko przeciwko niej, ale na korzyść monarchii. W Montecito Meghan czuła się osaczona. Wygrywają, powiedziała do Harry'ego, jej głos drżał nie z gniewu, ale ze strachu. Obracają wszystkich przeciwko nam. Harry, który milczał przez większość dnia, odpowiedział cicho, może to jest cena, którą płacimy. Za co? Odparła ostro Meghan, za odejście, pokój pogrążył się w ciszy. Ale to nie był koniec.
To była dopiero cisza przed kolejną, jeszcze większą burzą. Ponieważ głęboko w archiwach Pałacu Kensington, pod latami zamkniętych akt, istniał jeszcze jeden dokument. Umowa, którą Meghan podpisała kiedyś, nie czytając każdej klauzuli. Dokument, który groził zniszczeniem całej jej obrony i ujawnieniem prawdy, która wstrząsnęłaby światem.